Hej, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale Semper Astra. Z tej strony Gośka, a w dzisiejszym nagraniu podsumuję pierwsze 2 tygodnie, które upłynęły od dnia, w którym ukończyłam szkolenie z moim nowym psem przewodnikiem Wilmą. Na początku tego nagrania, jak zawsze, bardzo mocno podkreślam to, że nie jestem trenerką psów i że jestem osobą niewidomą, która ostatnio otrzymała nowego psa przewodnika i która dzieli się swoim doświadczeniem. Dla tych osób, które mnie nie znają, chcę również zaznaczyć, że na stałe mieszkam w Wielkiej Brytanii i mój pies przewodnik został wyszkolony przez brytyjską szkołę Guide Dogs. W pierwszej części tego nagrania opowiem o zmianach, które musiałyśmy wprowadzić do naszej codziennej rutyny w ciągu tych ostatnich 2 tygodni. Natomiast w drugiej części tego nagrania opowiem o naszych postępach we wspólnej pracy i w tym, jak Wilma mnie wspiera jako pies przewodnik. Pierwszą niezwykle ważną rzeczą, o której muszę powiedzieć, jest to, że przez ostatnie kilkanaście miesięcy Wilmy taka zwyczajna rutyna polegała na tym, że w każdy dzień pracujący jeden z członków rodziny, który się opiekował Wilmą, z samego rana, jeszcze przed swoją własną pracą, zawoził Wilmę do centrum szkoleniowego i tam przez większość dnia trenerka uczyła Wilmę wszystkich zadań, które są bezpośrednio związane z pracą psa przewodnika, ale też tych zadań, które nie są bezpośrednio związane z pracą psa przewodnika, a które są niezwykle pożyteczne w codziennym życiu. I dlatego właśnie, kiedy zakończyło się szkolenie, a ja powróciłam do swoich zwyczajnych, takich normalnych godzin pracy, dla Wilmy to był wielki szok, że nagle jakby świat przestał się wkoło niej kręcić. I przez tą bardzo dużą zmianę udało nam się przejść w pozytywny sposób dzięki wsparciu i radom, które uzyskałyśmy od pani trenerki. Więc nasza rutyna wygląda w ten sposób, że po przebudzeniu ja szykuję siebie do całego dnia, też szykuję Wilmę do całego dnia i odważając jej jedzenie na cały dzień, odkładam pewną część tego jedzenia też odważoną do osobnej miseczki, zalewam ją gorącą wodą i potem, kiedy to jedzenie przestygnie i rozmoknie, to wtedy ja wkładam je albo do tej zabawki Kong, którą pokazałam w pierwszym nagraniu o Wilmie, albo do kości, które są wydrążone i zamrażam to jedzenie w tej zabawce Kong albo i w tych kościach też w zamrażalniku.
I podczas dnia, kiedy jest duża przerwa pomiędzy tymi momentami, kiedy mogę dać Wilmie swoją uwagę, albo kiedy Wilma już zaczyna się bardzo nudzić, to daję Wilmie albo tą kość, albo tą zabawkę i wtedy Wilma bardzo lubi wylizywać to jedzenie zamarznięte. I to jest dla niej niezwykle relaksująca i zajmująca czynność, która naprawdę potrafi ją zająć na dość długi czas. I to jest pierwsza rada, którą pani nam dała i która nam niezwykle pomogła. Druga rada była taka, żebyśmy każdego dnia przed rozpoczęciem mojej pracy nie tylko udały się na przerwę Wilmy toaletową, ale żebyśmy też poszły na jakiś krótki spacer, podczas którego Wilma pracuje jako pies przewodnik. I ten nawyk jest z pożytkiem i dla mnie, i dla Wilmy. Ja zauważyłam, że kiedy pójdę na jakiś spacer rano, kiedy na przykład pójdę do pobliskiego sklepu, czy do jakiejś kawiarni, która wcześniej rano się otwiera, albo tak zwyczajnie po prostu na spacer, to potem w ciągu dnia pracy mam dużo więcej energii i dużo łatwiej mi się koncentrować na tym, co mam robić. A dla Wilmy jest to ogromna pomoc, ponieważ ona ma wtedy takie poczucie, okej, ja już dzisiaj pracowałam, teraz mogę odpocząć, już jakby część swojego zadania wykonałam, więc teraz mogę się zrelaksować. I dzięki temu też Wilmie było się przestawić na ten nowy tryb dnia. I też niezwykle ważną rzeczą, która pani mi podpowiedziała i która jakby niezwykle nam ułatwiło to przejście z trybu szkolenia do trybu takiego zwyczajnego życia, było to, że pani bardzo mnie przestrzegła przed tym, żebym nie czekała ze zwróceniem uwagi na Wilmę do momentu, kiedy Wilma zacznie się już niecierpliwić i zacznie domagać się mojej uwagi. Czyli pani mi to w ten sposób wytłumaczyła. Postaram się powtórzyć to, co ona powiedziała. Więc ona powiedziała tak, że to jest ważne, żebyś przewidziała, jak długo Wilma jakby będzie cierpliwie leżeć u siebie w łóżeczku, tam spać albo się sama sobą zajmować i żebyś zwróciła na nią uwagę i chwilę się nią zajęła albo dała jakieś zajęcia, na przykład tą kość zamrożoną, albo tą zabawkę zamrożoną, albo coś innego, zanim ona zacznie się domagać twojej uwagi, bo jeśli ona już się zacznie domagać twojej uwagi i ty ją tą uwagę dasz, to wtedy jakby ją uczysz tego, że ilekroć ona zacznie się domagać uwagi, to ona ją dostanie. A kiedy ty zapobiegniesz i jakby szybciej na nią zwrócisz uwagę, to wtedy wynagradzasz jej pozytywne zachowanie, bo wtedy wynagradzasz to zachowanie, kiedy ona grzecznie leży w łóżku. I całe szczęście ja coraz lepiej poznaję Wilmę i jej charakter i udaje mi się przewidywać to, kiedy już jej cierpliwość się kończy i dzięki temu ona po kilku dniach się przyzwyczaiła do mojego rytmu pracy. Ilekroć ja wezmę klawiaturę albo laptop, albo z kimś rozmawiam przez Skype albo przez telefon, ona spokojnie zajmuje się sobą i też nigdy nie doszło do takiego momentu, że ona była jakoś sfrustrowana, a ja nie mogłam się nią zająć. Też w przygotowaniu do tej zmiany przejrzałam swój kalendarz w pracy i upewniłam się, że co kilka godzin mam przerwę i że mam chwilę, żeby zabrać Wilmę na jej przerwę toaletową. To nigdy nie są długie przerwy, ponieważ nie chcę, żeby to miały negatywny wpływ na jakość mojej pracy. Natomiast jej w zupełności wystarczy te 5-10 minut, żeby wyjść do toalety i żeby się ucieszyć tym, że ja jej poświęciłam uwagę. Też w tym miejscu chcę zaznaczyć, że mimo to, że opieka nad psem jakimkolwiek tak naprawdę to jest dużo pracy i dużo obowiązku, to moje życie, odkąd mam Wilmę, jest dużo łatwiejsze niż było, kiedy nie miałam Wilmy, a dzieje się tak dlatego, że przemieszczanie się z Wilmą po mieście od jednego punktu do drugiego, robienie różnych sprawunków kosztuje mnie dużo mniej czasu i dużo mniej energii. Dzięki temu mam dużo więcej czasu i energii dla siebie. Dlatego mimo tych dodatkowych obowiązków wychodzę na plus i ta zmiana, odkąd Wilma jest ze mną, bardzo mi ułatwia życie. Teraz przejdę do podsumowania, można powiedzieć, progresu, postępów, jakie uczyniłyśmy w takim obszarze naszej wspólnej pracy. Więc tak jak już wspominałam w poprzednich nagraniach, bardzo się obawiałam tego, że kiedy zakończy się szkolenie i pani trenerka nie będzie codziennie do mnie przyjeżdżać, to że moja jakość pracy z Wilmą bardzo spadnie. Ale całe szczęście się tak nie spadło i jest to nie tylko moje subiektywne odczucie, ale też tydzień po zakończeniu szkolenia tutaj pani trenerka przyjechała, to była planowana wizyta. I w czasie tej wizyty pani trenerka pomogła mi nauczyć się jednej dodatkowej trasy, która jest bardzo trudna i której nie chciałyśmy ryzykować, że ja będę się uczyć z nią, że ja pójdę jakby tą drogą sama z Wilmą bez uprzedniego jakby omówienia tej trasy. I też pani trenerka pomogła jeszcze mi pojechać do kilku weterynarzy, ponieważ musiałyśmy sprawdzić, czy Wilmy chip dobrze pracuje. A z tym chipem był taki problem, czy opowiem całą sytuację, więc jak może pamiętacie, wspomniałam to w pierwszym nagraniu o Wilmie. Wilma urodziła się w Japonii i jej chip został też wszczepiony w Japonii. I zanim Wilma do mnie trafiła, to ten chip był sprawdzany przez szkołę i oczywiście Nie było z nim żadnych problemów, on dobrze działał, ale kiedy pojechałyśmy kilka tygodni temu do weterynarza, to tam pani nie mogła tego chipu odczytać i dlatego zaczęłyśmy się martwić, czy może coś z tym chipem jednak jest nie tak. I dlatego pojechałyśmy w poniedziałek do kilku weterynarzy i sprawdzałyśmy przy pomocy kilku czytników do tych chipów, czy on na pewno działa. No i całe szczęście działa. Widocznie ten pierwszy skaner chipów był zepsuty. No i musiałyśmy się po prostu upewnić, żeby potem nie było problemu podczas podróży z Wilmą albo gdyby ona zaginęła. I podczas tej wizyty pani trenerka też pomogła mi zrobić plan na kolejne kilka tygodni a propos tego, jak ja mogę w dalszym ciągu rozwijać moją współpracę z Wilmą podczas jej nieobecności, zanim ona przyjedzie na kolejną wizytę. Więc to była niezwykła pomoc. I kolejną rzeczą, o której chcę powiedzieć, jest to, że podczas tych 2 tygodni naszej niezależnej pracy, odkąd zakończyłyśmy szkolenie, było kilka takich wydarzeń, które niezwykle podniosły moje zaufanie do Wilmy. Pierwszym wydarzeniem była nasza wyprawa do miasta obok, do tego większego miasta, które jest koło mojego małego miasteczka. Udałam się tam chciałam tam pójść do takiego specyficznego sklepu i ten sklep był po drugiej stronie takiego dużego placu, który też wspominałam w moich poprzednich nagraniach. Tam na tym placu jest dość mało punktów orientacyjnych. Tego dnia też wiał bardzo silny wiatr i też ktoś, artysta uliczny po prostu grał na jakimś głośnym instrumencie, nawet nie pamiętam, co to było. I do sklepu trafiłyśmy bez problemu, natomiast w drodze powrotnej ja byłam bardzo ogłuszona i tym wiatrem, i tą muzyką i w pewnym momencie straciłam totalnie orientację, już nie wiedziałam, po której stronie tego placu jestem, nie wiedziałam, co mam powiedzieć Wilmie, żeby ona znalazła drogę z powrotem do domu. I po prostu powiedziałam do Wilmy, znajdź drogę i ona rozwiązała ten problem za mnie, można powiedzieć. Czyli kiedy była pani trenerka ze mną każdego dnia, to ja oczywiście doceniałam każdy dzień tego szkolenia i doceniałam to wszystko, czego się uczyłam, ale cały czas w podświadomości miałam taką myśl, że no okej, teraz to nic się złego nie dzieje, dlatego że pani trenerka jest tutaj, więc ona zapobiega wszystkim naszym pomyłkom, naszym zgubieniom się, jakimś może wypadkom. A teraz jej nie było, więc mam jakby taki solidny dowód na to, że jak dobrym psem przewodnikiem naprawdę Wilma jest i na ile ona w stanie jest rozwiązać problem, nawet wtedy, kiedy ja się czuję zagubiona i kiedy ja nie wiem, co jej powiedzieć i kiedy ja straciłam orientację.
Drugim takim wydarzeniem było wydarzenie, które się z wczorajszego dnia i też opiszę tą sytuację. Więc szłam wzdłuż drogi chodnikiem i ta droga prowadziła ze wschodu na zachód. I doszłam do drogi, która prowadziła z północy na południe i to jest tak zwane po angielsku T-junction, czyli skrzyżowanie w kształcie litery T. Czyli ta droga prowadząca ze wschodu na zachód to już się kończyła, ona już dalej nie szła, natomiast ta droga z zachodu, z południa na północ ją przecinała, tak? Nieważne, jakby przejdę do sedna. I przepraszam, że tak mieszam, chciałam tylko jakby dać jakby kontekst do tej sytuacji. W każdym razie sytuacja była taka, że Wilma doszła do przejścia i zaczęła przeprowadzać mnie przez drogę i zazwyczaj ona przechodzi przez drogę w prostej linii, żeby po prostu jak najszybciej zejść z jednego krawężnika, przejść przez drogę, wyjść na chodnik po drugiej stronie. A ona nagle wczoraj zaczęła prowadzić mnie na ukos przez tą drogę. Przez to myśmy dłużej zostały na jezdni, tak? I ja w pierwszej chwili zaczęłam trochę panikować, że czy ją coś rozproszyło po lewej stronie, dlaczego ona nie idzie po prostu do drugiego krawężnika, dlaczego ona mnie prowadzi po ukosie w lewo. A potem się zorientowałam, że po prostu na tym krawężniku po drugiej stronie jezdni, przez którą przechodziłyśmy, były zaparkowane auta, było ich dość dużo w rzędzie, były bardzo blisko siebie zaparkowane i ona mnie musiała przeprowadzić trochę po skosie w lewo, żeby znaleźć przerwę między tymi autami, żebym ja mogła wejść na ten chodnik. I bardzo byłam zadowolona z tego, że już na tyle ufam Wilmie, żeby po prostu za nią pójść i żeby nie panikować, że ona może jakiś błąd popełnia. Naturalnie może się to kiedyś zdarzyć, że ona będzie popełniać błąd, więc ja muszę być cały czas uważna i muszę cały czas jakby też oceniać sytuację. Natomiast to było dla mnie taki kolejny ogromny, solidny dowód, że ona kiedy przejmuje kontrolę i kiedy podejmuje inną decyzję niż ja bym się spodziewała albo inną decyzję niż ja bym podjęła, to ma rację i że ja jej mogę zaufać. Kolejną rzeczą, o której chcę powiedzieć, jest to, że coraz mniej popełniam błędów i tutaj wspomnę dwa błędy, które popełniam. Jeden jest błąd taki, o którym już mówiłam wcześniej, więc ja czasami mam taki problem, że nie umiem jeszcze odczytać do końca Wilmy mowy ciała i czasami ona się zatrzymuje, żeby coś tam powąchać, czego nie powinna wąchać, a ja myślę, że ona zatrzymuje się, bo jest krawężnik i ją za to chwalę. I problem jest taki, że po prostu chwalę ją za rzecz, której ona nie powinna robić i daję jej nagrodę. Natomiast już teraz coraz lepiej umiem odczytywać Wilmy mowę ciała i coraz mniej popełniam ten błąd. Dzięki temu coraz mniej wzmacniam jej niepomocne zachowania i tylko wzmacniam te zachowania, które ja oczekuję.
A drugim błędem, który popełniam coraz mniej i myślę, że o nim nie wspominałam wcześniej, jest to, że czasami ja, kiedy proszę, żeby Wilma coś znalazła, na przykład drzwi, tak? Proszę ją, żeby znalazła drzwi, to kiedy ona się zatrzymuje, to ja zaczynam sama już ręką szukać tych drzwi przed sobą. I pani trenerka zawsze mówi do mnie, nie rób tego, bo ilekroć ty wyciągniesz rękę i zaczniesz szukać tych drzwi, to Wilma myśli, okej, a no to już dobrze, ja już nie muszę więcej pracować, ona sobie sama szuka tych drzwi, to ja już mogę się zrelaksować. Więc co ja muszę zrobić, to jest to. Muszę, kiedy proszę Wilmę, znajdź drzwi i ona zatrzymuje się, to muszę ja dotknąć jej pleców i potem tak powieść swoją dłonią po jej plecach, po jej karku, do jej głowy, do jej nosa i dotknąć to, co jest przed jej nosem. I jeśli to są drzwi, to jakby chwalę ją, daję jej to słowo markujące dobre zachowanie, daję nagrodę. Natomiast jeśli tam nie ma drzwi, to ja dalej jej mówię, znajdź drzwi, tak? Dopóki ona ich nie znajdzie. Natomiast nie szukam ich sama. I w tym miejscu też wspomnę rzecz, o której też chyba nigdy nie mówiłam. Otóż ta szkoła, która teraz szkoliła Wilmę i szkoła też poprzednia, z której miałam mojego pierwszego psa przewodnika, uczyły w ten sposób, że osoba niewidoma tylko porusza się z psem, a nie z laską i z psem. Wspominam to dlatego, ponieważ niektóre szkoły uczą poruszania się z psem, ale też proszą, żeby osoba miała przy sobie laskę. Oczywiście, jeśli macie psy z takiej szkoły, która tak uczy, to trzymajcie się tych zasad, których byliście nauczeni. Natomiast ja zawsze dostawałam taką informację od trenerów, że nie powinnam tak robić, ponieważ kiedy mam w ręce laskę, to wtedy, kiedy zaczynam się czymś martwić albo zaczynam odczuwać jakiś niepokój, bo nie jestem pewna, czy pies coś dobrze robi, to zawsze łatwo jest ulec tej pokusie, żeby samemu sprawdzić albo żeby samemu coś znaleźć i wtedy to samo jak z tą ręką, zaczynam pracować zamiast psa i pies wtedy myśli, no to po co ja mam to robić, jak ona to robi, i po prostu przestaje pracować i jest ryzyko, że może przestać pracować. W każdym razie też chcę wspomnieć, że kiedy miałam mojego poprzedniego psa przewodnika Boba, to czasami mi się zdarzyło przy pomocy laski szukać kubły na śmieci, żeby wrzucić kupę, ponieważ Bob nie umiał znajdować koszy na śmieci, ale teraz jesteśmy w takiej sytuacji, że Wilma umie szukać te wszystkie rzeczy, które ja potrzebuję znaleźć. Tak jak wspominałam w poprzednich nagraniach, technika się zmieniła trenowania psów w Anglii. I teraz mam tylko laskę po to w plecaku, taką teleskopową, gdyby wydarzył się jakiś wypadek i Wilma nie byłaby w stanie pracować. Natomiast w czasie pracy Wilmy jej nie używam w ogóle. I Kolejną rzeczą, którą chciałam wspomnieć, jest to, że nie tylko udaje się nam utrzymać standardy, te, które nas pani nauczyła, ale też kontynuujemy się uczyć, jakby rozwijać naszą technikę dalej. I na przykład ćwiczymy dalej te umiejętności, które opisałam w jednym z poprzednich nagraniu, które nie dotyczą bezpośrednio pracy psa przewodnika. Jednym z tych zadań jest to, że Wilma zostaje na swoim kocyku, ja jej mówię słowo place i wtedy ona nie ruszy się z tego miejsca, dopóki jej nie powiem, żeby nie odeszła z tego miejsca. I to jest bardzo pożyteczna umiejętność, kiedy ja na przykład muszę na chwilę gdzieś zostawić i odejść. I też dalej ćwiczymy tą umiejętność, gdzie Wilma kładzie główkę na ściereczce, a ja kładę ścierkę sobie albo na kolanach, albo na ręce, albo na ławeczce i wtedy mogę Wilmę wyczesywać i ona stoi cierpliwie w tej pozycji, a kiedy Wilma zabiera głowę z tej ściereczki, to wiem, że ona już nie ma cierpliwości, że muszę na chwilę przestać. I potem, kiedy znowu położę głowę na tej ściereczce, to wiem, że ona znowu jest w porządku z tym, żebym ja dalej kontynuowała tą czynność, którą robiła, czyli na przykład ją wyczesywała. I też udaje nam się nad tym pracować i Wilma ma coraz więcej cierpliwości. Na przykład dzisiaj ćwiczyłyśmy tą umiejętność w parku, a park jest przecież bardzo łatwy do jakby rozpraszania psa, tak? Bo tam jest dużo atrakcji dla psa. Więc to jest super, że jakby mimo tego, że szkolenie się formalnie zakończyło, my się dalej uczymy nowych rzeczy. I na przykład taką jeszcze jedną super rzeczą, której dzisiaj nauczyłyśmy, było to, że przy pomocy przypadkowego przechodnia nauczyłam Wilmę szukać nowego kosza na śmieci. A to było tak, że szłam sobie drogą i miałam potrzebę wyrzucić Wilmy kupę i wiedziałam, że gdzieś w tej okolicy, w której byłam, jest kosz na śmieci. I ktoś mi powiedział tam: cześć, jak się masz? I ja tam, no, mieliśmy krótką dyskusję i zapytałam, czy możesz mi pomóc znaleźć ten kosz, który tutaj gdzieś niedaleko jest i czy możesz mi pomóc też Wilmę nauczyć, żeby go szukała. I ten pan powiedział, że tak, pewnie. Stanął koło tego kosza, tak jak go poprosiłam, zaczął w niego stukać ręką, tak jak go poprosiłam, żebym ja słyszała, gdzie ten kosz jest. Ja poprosiłam Wilmę, żeby znalazła ten kosz. I potem jeszcze poprosiłam pana, żeby nie odchodził przez chwilę, żeby jeszcze raz to powtórzyć i jeszcze raz. I w drodze powrotnej, kiedy wracałyśmy tą samą trasą, poprosiłam Wilmę, żeby znowu ten kosz znalazła i ona go potrafiła znaleźć. To jest po prostu super. I to jest właśnie rewelacyjne, że dalej możemy się uczyć nowych rzeczy i to już chyba mówiłam, ale jeszcze raz powiem, że właśnie to szkolenie nie tylko nas nauczyło jakichś tam podstaw, ale nauczyło tego, jak się możemy dalej uczyć. I postaram się w przyszłości nagrać kolejne nagranie o naszych postępach.
Zdecyduję o tym, kiedy, w zależności od tym, jak te postępy będą przebiegać. I chcę Wam bardzo podziękować za towarzyszenie mi w tej niesamowitej przygodzie. I trzymajcie za nas dalej swoje kciuki i do usłyszenia niedługo. Pa, pa!